Mam do pokonania na motorze trasę wiodącą przez cały Wietnam. tysiąc siedemset kilometrów. Dla mnie to jest totalna nowość. Znaczy mam prawo jazdy na motor, ale zobaczcie na to. Honda. Czeka mnie po drodze dużo zwrotów akcji, niepowodzeń oraz piekielny, tropikalny upał. Nauka nie poszła w las. Tutaj jest mój bajzel. Zdobienia, ornamenty. Nie ma papieru toaletowego. No sugar. Ten napój zawiera gniazdo ptaków. Patrzcie, co tu się odwala. To jest dopiero Saigon. Skóra mi tutaj się zdziera od manetki gazu. Buty też by się przydały lepsze. Płaciłem milion dongów pod prąd, bo minąłem sklep. Takich w Polsce nie kupicie. Witajcie w kolejnym odcinku, totalnie nieprzewidywalnym. Mam tutaj słodkiego Red Bulla, który jest gorący, bo się zagrzał na słońcu. A ja wynająłem coś, ale nie skuter. Także się oswajam. Dla mnie to jest totalna nowość. Znaczy mam prawo jazdy na motor, ale zobaczcie na to. Tylko nie wiem do końca teraz gdzie jechać. Ogólnie muszę rzeczy różne ogarnąć, ale patrzcie na, na to, czym jeżdżę. Honda. Oswajam się, a patrzcie, jakie mam obuwie. Idealne na offroadowy motor. Jeszcze mam tutaj olej zaczepiony, silnika do wymiany. Plecak się totalnie fajnie tutaj mieści. Tutaj muszę uważać, to jest mega gorący, silnik się nagrzewa. Ogólnie rzecz biorąc, komórka mi ta padła, G P S-owa, muszę znaleźć kabel gdzieś w plecaku. Tutaj to zamontowałem na, na kamerkę. Takie są zegary. Wynająłem go, więc jakby się coś działo, to ogólnie mają mi to wszystko ogarnąć. Koleś zna jakiś tam w różnych miastach mechaników. Jak coś, to mam do niego po prostu pisać, dzwonić i on to ogarnie. W trakcie całej trasy do Hanoi powinno być dobrze, tak, tak mi mówił. To jest chyba pojemność sto pięćdziesiąt i tak sobie myślę, że no, jest to motor, jest cięższy, ale w tych skuterach, które mają półautomatyczną skrzynię biegów, też na przykład nie można tutaj pod siedzenie nic schować. Też musiałbym mieć tak plecak. Do tego taki skuter jest dla mnie niewygodny, bo jestem dość wysoki. Wynajęcie skutera jest tańsze niż motoru, bo wynajęcie motoru na dwa tygodnie kosztuje trzysta dolarów. To i tak chyba nie jest tak strasznie drogo, wydaje mi się. Patrzcie, mam takie opony kostkowe, więc jak już jechałem przez e, w ogóle jakieś... A tam w ogóle jest prom, bo ja tutaj przyjechałem i nie patrzyłem dalej na G P S, a się okazuje, że tu trzeba promem się przeprawić, bo jestem w delcie Mekongu i żeby tam dojechać, trzeba promem. Widziałem, że dużo ludzi na skuterach jechało, więc to chyba nie jest dużo za motor. Może to są jakieś grosze, więc zastanawiam się, czy to robić, czy, czy tego nie robić. Jest, kurczę, gorąco. Ja już przejechałem z pięćdziesiąt kilometrów w godzinę czasu z Ho Chi Minh z Saigonu. Już czuję zmęczenie na słońcu. Na szczęście nie pada. Opony mam super na teren i nie są zdarte. Z przodu mają trochę mniej bieżnika, ale też jest inna opona. Tu jest smar do łańcucha i też mam takie wytyczne, żeby co siedemset kilometrów zmieniać olej w silniku i smarować łańcuch i napinać łańcuch. Jeszcze nic nie nagrałem z drogi, bo tak naprawdę dopiero się zatrzymałem. Byłem taki, wiecie, troszeczkę przebodźcowany i podekscytowany i trochę adrenalina. Wsiadłem na ten motor w Saigonie.
Nagle wiecie, wynajmujesz, masz, jedź. A ja mam prawo jazdy na motor od niedawna. Skuterami mam, uważam, że spore doświadczenie w jeździe na skuterach. I też po Tajlandii, Bangkoku, i po Bangkoku jeździłem już w poprzednich odcinkach, tak jak widzieliście, ale na takich motorach nie mam aż tak dużego doświadczenia. Zdawałem prawo jazdy na motorze siedemset C Yamaha M T zero siedem, czyli siedemset pojemność, siedemdziesiąt pięć koni. To jest inny, inny rodzaj motoru. No i w ogóle trzeba się przyzwyczaić do sprzęgła, do wszystkiego, nie? A ja muszę ogarnąć, co dalej. Przeprawiać tutaj rzekę, czy jechać w inne miejsce, tutaj się wrócić. Teraz słuchajcie, ruszam, ale mam problem z tą komórką. O, coś poszło nie tak. Że podjadę kawałek i złapię mi to. I uruchamiam motor. Głośny jest. To jest zaleta tutaj, bo przynajmniej mnie słychać, że coś jedzie. Ciężko na luz wrzucić jest ogólnie, jak stoi motor. Nie będę się przeprawiał promem, tam też jest problem z noclegiem, więc jadę.
Żałuję, że nie miałem mocowania na kamerę na kask, ale obiecuję, że w kolejnym sezonie wyprawowym na motorze będę miał nie tylko mocowanie na kask, ale też dodatkową kamerkę.
Pokażę wam, jak ja widzę, jak jadę. Kurczę, szkoda, że nie mam właśnie tego mocowania. A wygląda to tak. Tu mam G P S a, tą starą komórkę. Mam podpiętą tutaj do powerbanka, który mam w nerce. Nerka super się przydaje. No, tu mam kierownicę. Tu jak w motorze, nie? Ten klakson też jest dobry, bo jest głośny. Lusterka są spoko, ta kierownica jest wyżej, więc pod mój wzrost jest bardzo dobrze. No ale jadę tak. Wcześniej w ogóle były jakieś roboty drogowe, błoto, mam zachlapane klapki i, i nogi. Tutaj mam silnik, trzymam nogi, hamulec, biegi. Takie zegary są. Włączam się do ruchu.
Cieszę się, że tu jestem i że jadę na motorze. To była super decyzja. Dzięki niemu zobaczę Wietnam z innej perspektywy.
Nie wiem, co się dzisiaj wydarzy, ale póki co to, jak widzicie, jest taki odcinek, na razie jadę po prostu. Mam jeszcze czterdzieści sześć minut jazdy, chciałem się jeszcze gdzieś zatrzymać, coś do picia kupić. Patrzcie, poszerzyłem kąt w kamerze, żeby było więcej widać. Żeby było widać i zegary, i drogę.
Znajduję się obecnie pod miastem, pod Ho Chi Minh City, na terenach wiejskich, zupełnie inny klimat. Droga jest wąska, tak naprawdę to jeden pas ruchu i trzeba się mijać ze skuterami jadącymi z naprzeciwka, a nawet z wielkimi autokarami czy ciężarówkami. Nie jest łatwo, ale jest frajda.
Tutaj patrzcie jakie. No i ja mam motor właśnie po to, żeby tędy przejechać. A. Patrzcie, motor mi się przyda dzisiaj.
Muszę przyznać, że ten motor idealnie pasuje na tego typu drogi. Co chwilę jest jakiś piasek, muszę zjeżdżać na pobocze wyboiste, czasami jakieś roboty drogowe i tak dalej.
Ale powiem szczerze, nie mam doświadczenia w jeżdżeniu na piasku i w robieniu takich zrywów i tak dalej, nie? Muszę, muszę ostrożnie.
Zobaczcie, tutaj już są pola ryżowe. Fajny klimacik. Fale takie na tych, na wodzie. Tu jestem ja. Dzisiaj jest taki odcinek. Ja nie wiem, czy to będzie, jak ten odcinek będzie wyglądał, ale ja po prostu mam taki dzień, że muszę jechać. Teraz codziennie będę jechał. Mam, muszę w dwa tygodnie dojechać do Hanoi, a to jest tysiąc osiemset kilometrów. Bez zbaczania gdzieś w jakieś inne, wiecie, mm, atrakcje boczne, góry i tak dalej. Więc y, może zrobię jednego dnia tak, że po prostu będę tylko jechał praktycznie, nie? Z pięć godzin albo więcej. No, mam już zakwaterowanie gdzieś tu na obrzeżach Ho Chi Minh. Teraz będzie bardziej motocyklowo. Jak tu zawrócić, jak tu tak wąsko? Chyba tam dalej muszę. A tu ludzie sobie spokojnie żyją na prowincji. Muszę się nauczyć, kurde, lepiej zawracać jeszcze na tym motorze. Ale ósemki robiłem na, na, na nauce jazdy, więc o. Oj, proszę bardzo. Nauka nie poszła w las. No i kurde, ten G P S mi coś tu odwala, nie? Coś mi G P S nawala. Patrzcie, tutaj jest takie miejsce, że można sobie zjeść i prawdopodobnie można tu ryby jeść z tego stawu. Jestem na jakiejś tutaj, wiecie, na obrzeżach Ho Chi Minh. Na takiej trasie dużej. Tutaj mam, patrzcie, moje rzeczy. Klapeczki są na offroadowym motorze. No, taka droga tutaj idzie. Nie wie, gdzie ja jestem, ten G P S.
Upał jest niesamowity, czego totalnie nie widać na filmie. Jestem w szoku, że tego nie widać, ale chciałbym, żebyście to zobaczyli i choć trochę poczuli. Ciężko to opisać. Wysoka temperatura trzydzieści osiem stopni w cieniu i wilgotność ponad dziewięćdziesiąt procent daje popalić.
Powiem wam, że zmęczenie już czuć. Trochę tyłek boli. Cały czas wody nie piłem, ale już jestem na miejscu, tylko mnie ta <clears throat> stara komórka, ten G P S coś nie ogarnia. Chcę zostawić w hotelu rzeczy i jeszcze tak na luzie sobie motorem gdzieś może się przejechać do jakiegoś spoko miejsca zjeść albo pieszo, zobaczymy. Muszę teraz zawrócić, ale muszę długie buty kupić, bo można się poparzyć o silnik. Właśnie teraz tak dotknąłem. Dobra, i tutaj gdzieś jest hotel podobno. Nie, jeszcze prosto i po prawej będzie. Jak on się nazywa w ogóle, nie pamiętam. Motor stoi, a ja idę do recepcji. Też muszę go w bezpiecznym miejscu postawić. Chyba już nie będę jeździł dzisiaj. Tyłek mi boli. Jutro się najeżdżę masę kilometrów. Na chwilę go zostawiam, ale jestem obok. Hello, it's, uh, I booked room here. Piękna Honda, biała. Dobrze, że biała, bo rzuca się w oczy na trasie. Tu jest olej, to powiedzieli, żebym tak zostawił. A tutaj jest dwadzieścia cztery godziny na dobę ochrona, to się zamyka, są kamery. I ogólnie mam dbać o ten motor, żeby wiecie, dobra, użyję windy, zrobię z siebie lenia. Tu nawet jest lodóweczka z napojami, może coś sobie kupię. Tu jest lobby.
Wygląda na nowe miejsce, nie? Gdzie jest dwa, dwa. No, dla mnie to był i jest, był, no teraz już będzie mniej, ale dzień pełen wrażeń. Głównie nagrywałem z trasy. Ogólnie wygląda, poza zobaczcie jaka podłoga luksusowa. Pozłacana. Aha, i tu się zamyka. Git. Prysznic. Potrzebuję prysznicu. No to ciekawe, bo to miał być niby balkon, coś, ale już mnie to w ogóle nie, nie obchodzi, nie? Tylko się dzisiaj prześpię i ruszam w trasę. Na pewno gdzieś zboczę tu na plażę, a to, to gdzieś. A i to śmieszne, bo to zawsze myślę, kurczę, ktoś tu jest? Klapki zostawione. A oni tak zostawiają klapki, nie wiem. Masz i sobie chodź. <laughs> Jakieś czyjeś klapki chodzone, nie? Fajnie, no spoko. Tu mam toaletkę do make-upu. Obrazek wisi. Nie ma okna. Klimatyzacja ma być. Dobra, jest klimatyzacja. Jest telewizorek, który się nazywa Kokao. Kokao. Co tutaj mamy? Łazienkę. Spoko. Ja już się w miarę ogarnąłem, wziąłem prysznic i mogę wam teraz pokazać, jaki tu mam bajzel, jaki mam niesamowity pokój. Zobaczcie. Zdobienia, ornamenty, bogactwo, przepych. Dzieła sztuki na ścianach. Tutaj jest mój bajzel, czyli po prostu jak przychodzę do pokoju, biorę plecak i wyjmuję. Chcę się dogrzebać na przykład do ubrań, to muszę wszystko wyjąć i wtedy wygląda to tak. I to wszystko się mieści w tym plecaku trzydziestolitrowym. Tutaj jeszcze taka sytuacja. To jest kosmetyczka, która jest cała mokra i wysycha, bo płyn mi wyciekł i pomoczył wszystkie rzeczy, ale dzięki temu będę miał czystą, wypraną ręcznie kosmetyczkę. Łazienka. Ciekawa klapa, która nie opada. Tutaj mam takie, co prawda pokój nie ma okna, ale za to w, w ramach tego mam tu takie okienko na rury. Mogę sobie, biorąc prysznic, popatrzeć tam. E, jeszcze taka rzecz ciekawa, woda jest tylko letnia, no ale to też trzeba pozytywów szukać. Ja się cały dzień po prostu zgrzałem na motorze, na słońcu. Tutaj mogę się schłodzić. Nie ma papieru toaletowego. Tutaj ciężko mi pozytyw znaleźć, ale za to jest bidet. Nie wiem, czy wiecie, ale w Azji właśnie często się używa tego, żeby się podmyć, a potem papierem już się tylko e, wszystko to, co czyste, wyciera do sucha. Może się nie przyjrzałem, ale jak patrzyłem na zdjęciu, e, ten pokój miał mieć balkon. W każdym razie nie sądziłem, że nie będzie tu okna. Bo zobaczcie. Widzicie tu jakieś okno? Nie za bardzo. A tutaj nie ma okna i nie ma problemu. Nie ma hałasu, jest cicho. Czyli wyśpię się i to bez słuchawek i bez zatyczek. Wyszedłem z hotelu i tak to wygląda. Też są tu takie większe bloki. I jakieś są też knajpki, sklepy, więc spoko. Nie jestem gdzieś tam na odludziu. O, nawet jakiś mecz oglądają ludzie tutaj w knajpie. Nie biorę już motoru, bo mam spoko zaparkowany, bezpiecznie stoi. Kamery są tam i tak dalej. Nie chcę tutaj nim świrować. Idę z buta dwieście metrów, dwieście dwadzieścia metrów. Jest jakiś sklep, ale nie seven eleven. seven eleven jest dalej, musiałem motorem jechać.
O, tutaj mo- może nawet soki jakieś mają jeszcze wyciskane. Kurde, może bym sobie to wziął. Aż nie no, idę wezmę, bo tak mi się chce pić, że szok. Jestem ogólnie na południe od Ho Chi Minh. Zobaczymy, czy, czy tu mają faktycznie jakieś soki, czy to jakaś lipa. Hello, uh, do you have like juice? Yes, juice. From the... Yeah, to drink. Yeah, okay. Uh, I didn't understand. Translate. Mm, się coś ciężko tutaj tłumaczy.
Ở đây, hơi dịch.
Uh, uh, water?
Why? What?
Uh, no sugar.
Why?
No, jakoś, jakoś udało się zamówić. Sok, będę miał sok ananasowy. And can you uh, like pineapple and mix with like maybe this? Two? Uh, this and this. Uh, yeah, yes, yes. Zobaczcie, takie fajne stoisko i pani robi soki. I tutaj chyba córka jej jest, a tu nawet chyba jakieś jajka sprzedają. Stoliki, można usiąść, chyba tu usiądę i wypiję sok. O, zobaczcie, tak przechodzę, idę do sklepu, a tutaj taki street food, patrzcie. Szukam jakichś rzeczy wegetariańskich, a to są ziemniaki. Pieczony ziemniak tak na grillu. Eee, jakiś, on mi przetłumaczył, że to jest miodowy ziemniak. Jakieś roboty drogowe tutaj trwają, a ja mam słodkiego ziemniaka. Kupiłem jakiegoś słodkiego ziemniaka, tak jak widzieliście. Myślę, że będzie dobry. O, po lewej widzę jakiś sklep, ale ja szedłem chyba docelowo do takiego, który miał być po prawej. W każdym razie, wiecie co, mam wrażenie, że tu na przedmieściach jest chłodniej. W centrum, tam w Ho Chi Minh, bliżej, tam jest mega gorąco. Wrażenie, że jest mniej wilgotno i jest troszeczkę temperatura bardziej przyjazna dla człowieka. Mam trochę zakupów, jeszcze spróbuję, może uda mi się zamówić jakieś jedzenie na wynos, chociaż jest późno, nie wiem, jak to jest tutaj w tej strefie za miastem. Zobaczcie, ja tutaj wam pokażę taką ciekawostkę, sam, sam po prostu tego nie znam, jestem ciekaw. To jest napój, który zawiera, tutaj jest napisane, że nest to jest gniazdo. Kiedyś oglądałem program taki w ogóle w telewizji gdzieś, czy na Discovery, czy, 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 czy jakimś takim kanale, że w jaskiniach tutaj, że jest popularne są dania z gniazd ptaków. To jest w ogóle mega dziwne. Ten napój zawiera to gniazdo ptaków. I te gniazda ptaków w ogóle są jakieś mega drogie. Ciekaw jestem w ogóle, jak to smakuje, więc przeleję sobie to tutaj i zobaczymy. W sumie zapachu jakiegoś wyraźnego tu nie ma. Ciekawy smak. Coś tu pływa, jakieś takie gluty. No, nie wiem, do czego to przyrównać. Jakiś taki słodzik czuć, nie wanilia. Nie wiem, jak to nazwać, jak, jak określić ten smak. Gdzie takie jakby trochę gluty, czy coś takiego jest w tym? Całkiem dobre. Próbujmy z lodem. No jest to smaczne. Naprawdę. Zobaczcie, tutaj na, na moście jest specjalna droga dla motorów. I samochody tu nie wjeżdżają. Dobra opcja, co? Bezpieczniej.
Tak jak się obawiałem, wjeżdżam już na autostradę. Ale kurczę, patrzcie, motory chyba za darmo może mają. Nie wiem. Bo ja jadę, za, ja jadę tam, gdzie te motory i tyle. Patrzcie, wjeżdżam tak jak ci, nic nie płacę. Mam nadzieję. A tutaj normalnie korki. E, kontenery na tirach stoją. A ja pojadę motorem. Patrzcie, co tu się odwala. To jest dopiero Sajgon. Tir zagrodził drogę. Muszę jakoś to objechać. Powiem wam, że zajebiście, że tutaj są oddzielne trasy dla motorów. Patrzcie, tutaj poluje typka na skuterze. Jeden skuter, drugi, znaczy nie wiem, jak to nazwać, ale zobaczcie. Zjechałem z autostrady w jakieś normalne miejsce. Może tu będzie, tu widzę, że jest trzcina cukrowa. Fajnie, jakby był jeszcze bankomat. I pytanie, jak jechać dalej. Jeszcze mała przerwa, <clears throat> bo jest mega gorąco. Motor zaparkowany bezpiecznie na widoku, a ja już wiem, komu się przydają rękawiczki. Skóra mi tutaj się zdziera, jak od manetki gazu. Buty też by się przydały lepsze. Tych jest przewiewnie. Chyba będę omijał autostrady, bo nie wszędzie można skuterem jeździć. Są wyznaczone trasy dla skuterów, motorów. Ale teraz musiałem skręcić i nie mogłem, bo były przekreślone motory i kamery tam są i tak dalej. Lepiej nie ryzykować, tam nie wjeżdżać, niebezpiecznie tam pewnie te ciężarówki jeżdżą i tak dalej. Dłużej mi zajmie dojazd, ale trudno. Super, że nagrałem wam tutaj ciekawe rzeczy i to się nie nagrało. Teraz się nagrywa? Się nagrywa, super. Patrzcie. Chciałem wam pokazać, jak przerobiłem kluczyk, znaczy nie przerobiłem, tylko zrobiłem taki brylok z trytki, bo mam trytki w razie jakby się coś, wiecie, jakieś złapania czegoś, naprawienia czegoś tutaj, wiecie. Trytki zawsze <laughs> mogą uratować tutaj życie. Więc zrobiłem takie coś, bo to strasznie brzęczało. E, byłby, tu były kluczyki jeszcze do zapięcia e, metalowe i to mega brzęczało. Przy wibracjach, a na tych oponach offroadowych, jak jadę sześćdziesiąt na godzinę, to nie ma takich dużych wibracji, ale powyżej już są spore. To mega brzęczało. Dobra, działa. Bo rano mi nie odpalił, tak za pierwszym razem. Teraz za pierwszym razem, bo jest silnik nagrzany, więc za pierwszym razem mi odpalił teraz. Tak wygląda. Dźwięk podoba mi się, nie ukrywam. Taki warkot. No i dobra, ja jadę teraz do bankomatu. Słuchajcie, sukces. Wypłaciłem milion dongów. Jestem teraz milionerem. Karta zadziałała. Tu jest bardzo fajnie chłodno. Tam stoi motor i jadę dalej.
Zobaczcie, droga w remoncie, piach, góry, doliny, a ja jadę enduro, dual sportem, nie ma problemu.
Po takich kamulcach. Teraz wjeżdżam już na jakąś trasę, a ten mi drogę zajeżdża. Wjeżdżam na jakąś trasę szybszą, większą. Kurde, ile tu jest koparek, jakiegoś przemysłu, budowy, remontu. Motory mają swoją trasę, fajnie. Fajne, to jest dobre. Szkoda, że u nas tak nie ma. I zrobiło się trochę ciasno, ale tutaj my sobie jedziemy motorami, a tam jedzie też karetka. Dlatego, że karetka tym pasem jedzie też dla motoru. Dlatego chyba tak się troszeczkę e, spowolniło tutaj. Ja jakoś muszę na tą trasę wjechać. Tutaj to jest Saigon, a już jesteśmy poza Saigonem. Ale grilli, grilla nie brakuje po prawej. Teraz muszę przejechać przez most. Czuję, że silnik jest nagrzany, bo czuję przy nodze takie, wiecie, gorąco dodatkowe. Myślę, że za jakiś czas będę musiał zrobić przystanek, może za jakieś pół godziny, jak będzie w miarę normalne jakieś miejsce. Słuchajcie, ogólnie żałuję, że nie wziąłem takiego mocowania, a miałem w zestawie, żeby tutaj na kask sobie, na, wiecie, przykleić. Bo wtedy jak odwracam głowę, to wtedy i mówię, to pokazuję wam różne rzeczy na bokach. Ale ja pierwszy raz nagrywam w ogóle jakąś wyprawę na motorze i to jest moja pierwsza jazda od czasu zdania egzaminu na prawo jazdy na motor. I to już jestem w Wietnamie. Na szalonych drogach. Ale mam doświadczenie, bo już jakieś, bo jeździłem skuterem w Tajlandii i tak dalej. Ciągle mi się koszula rozpina. W każdym razie teraz zrobię taki myk, pokażę wam, bo tutaj to jest, można powiedzieć, normalne, że się jedzie pod prąd. Ja jechałem i zauważyłem, że jest jakiś sklep, e, wiecie, z rzeczami na motory, jakieś kaski, rękawiczki. Ja bym rękawiczki im kupił, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale mam tu zdartą skórę. Bo tutaj na manetce, wiecie, trzymam ciągle e, dwa palce tutaj, żeby móc szybko zahamować w razie potrzeby i tutaj cały czas. I mi się tutaj po prostu tu obciera. Więc przydałyby się rękawiczki, jeżeli w ogóle będzie rozmiar, bo mogą być za małe dla mnie. I zobaczymy, co jeszcze mają, nie? Jakieś buty bym kupił, chociażby jakieś trampki, cokolwiek. Bo można popalić sobie kostkę o silnik. Już nie mówiąc o tym, że to w ogóle, wiecie, ja w Polsce mam normalne buty, yy, które mi aż, aż do piszcz pod kolano, takie wielkie, adventure'owe buty, które po prostu jakby się motor przewrócił na nogę, to, to noga jest jakby cała, nie? Mam kurtkę, mam kurtkę z tyłu z, z ochraniaczem tutaj, wszędzie, nie? Ale tutaj, tutaj ludzie w ogóle tego nie używają, takich, co jeżdżą na skuterach, w ogóle nic. W sandałach, w klapkach, więc ja tak naprawdę mm, nie odbiegam tutaj od reszty w ogóle. Odbiegam jedynie tym, że nie mam kurtki z długim rękawem i z długim rękawem z rękawem spodni. Ale poza tym to niczym nie odbiegam. Teraz chciałem wam pokazać, że pojadę pod prąd. E, czasami może trąbiąc, ale oni będą widzieć. Jadę pod prąd, bo minąłem sklep. Więc będę jechał z brzegu sobie powoli. I teraz zobaczycie to.
Tutaj często tak robią. No bo teraz, żeby tam się zawrócić, musiałbym jechać nie wiadomo ile kilometrów gdzieś daleko. E, więc zrobimy tak i tyle. Właśnie jadę pod prąd, żeby ogarnąć ten sklep. On jest gdzieś tutaj po lewej. Hello. I just want to look. Jestem w jakimś lokalsowym sklepiku, a tutaj taka wielka droga, nie? Upał okropny. Yeah. Um, uh, something for, for uh, like, um, I don't, what, what, what do you have? Maybe short, like this, maybe. A tu widzę, że mają kaski i, i tylko kaski i rękawiczki. A myślałem jeszcze o jakichś butach. Okulary. Zestaw Wietnamczyka na motor. I maseczki. Yes.
Da là
Aha.
đây là cái
A maybe like this with uh, this. But uh, I think it's uh, too small. Maybe big, bigger.
Đen ơi, mày nha.
Oh, maybe like this. Patagonia. <laughs> Like this. How much? Uh, the price? Zobaczcie, się dogadujemy przez tłumacza.
Khoan khoan,
E, okay. Okay.
từ từ khoan, mình hơi ngu.
Yeah. Yeah. Uh, something like with this and for my hand. Like, like this. I don't know.
Mình đeo thử vô.
Zobaczcie, jakie rękawiczki Adidas Patagonia. Takich w Polsce nie kupicie. Oh, ah, okay, yes. Oh, thank you. Ah, so it's not, not that hand.
À, ngược rồi, ngược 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 ngược. Cái này à, cái này đeo bên này.
Oh, yeah, this one. Okay, this one. Maybe a little bigger. A little bigger. Um, troszeczkę za małe. Większe potrzebuję, ale zobaczcie, jakie to są marki. Adidas Patagonia na Motor T. I jeszcze ochraniacz mam gumowy.
Em nói là gì Nike hả?
I, I don't...
<laughs> Beautiful.
Ach. Zobaczcie, jak pieski. Pieski wskakują. Piesek na skuterze jedzie. A, yes. Maybe the same? The same or bigger? Okay. Okay, I will take this. Hello. O, wezmę takie. Yeah, this one. So it's good.